Chodź i przygotuj ze mną makaron chow mein, czyli makaron po azjatycku w domowym stylu. Na początek makaron wrzuć do gorącej wody, oczyść udka z kurczaka i pokrój na drobne paski. Pamiętaj, że wszystkie składniki znajdziesz w opisie tego filmu. Następnie na wok wlej odrobinę oleju i bardzo mocno rozgrzej. Dołóż kuraka i podsmażaj przez kilka minut. Pokrój w paski warzywa takie jak papryka, por oraz marchew. A jeżeli poszukujesz super woka, zapraszam Cię na bestpan.pl, gdzie z kodem pasja do gotowania otrzymasz 20% zniżki na wszystkie produkty. Do kuraka dodaj warzywa, całość dopraw sosem sojowym, octem ryżowym, sokiem z cytryny oraz odrobiną pieprzu. Całość podsmażaj na bardzo mocnym ogniu przez 2-3 minuty. Następnie dodaj odcedzony makaron. Ponownie wymieszaj wszystko przez minutkę i jesteś gotowy do serwowania. Koniecznie wypróbuj ten przepis, zostaw lajka oraz follow dla zasięgów. Życzę Ci smacznego i zapraszam po więcej przepisów do mnie na kanały.